Wielka kontrowersja w trakcie Grand Prix Włoch. Oscar Piastri został poproszony, aby oddał pozycję Norrisowi, któremu zespół zafundował wolny postój w trakcie pobytu w alei serwisowej. Czy mi się to podoba? Oczywiście, że nie. Czy to było słuszne i sprawiedliwe? Naturalnie, że tak. Sednem problemu jest to, że McLaren znowu zaplątał się we własne nogi, kombinując ze strategią. Bojąc się o pozycję, którą Oscar mógłby stracić na rzecz Charlesa Leclerca, zamieniono kolejność zjazdów po nowe opony, przez co Oscar znalazł się w lepszej pozycji na torze. Norris bał się o podcięcie ze strony Piastriego, ale został poinformowany, że do takiej sytuacji nie dojdzie. No i cóż, głupio wyszło, nie? Zespół wziął błąd na siebie, bo w tej konkretnej sytuacji mieli wpływ na przebieg zdarzeń, dlatego też poprosili o zamianę miejsc. A Oscar zbytnio z tą decyzją się nie kłócił. Powiecie, to w takim razie i w Holandii Oscar powinien nie dojechać do mety i w ogóle już zawsze, gdy jeden z kierowców zostanie jakoś poszkodowany, to będzie trzeba manipulować wynikami. Tylko takie uogólnianie jest po prostu nie na miejscu, bo na Monzie w całe to zamieszanie uwikłani byli wyłącznie kierowcy McLarena, co słusznie zauważył sam Piastri w trakcie konferencji prasowej. Gdyby inne samochody były w to zamieszane, nie oddalibyśmy punktów innym zespołom z powodu naszej pomyłki. Gdy nie ma innych samochodów, łatwiej to wszystko wyprostować. Przez to, jak McLaren zarządził swoimi kierowcami, zawsze ktoś byłby niezadowolony. Piastri, bo kazano mu oddać miejsce na torze, albo Norris, który straciłby kolejne punkty przez błąd zespołu. No a poza tym wszystkim Oscar mógł po prostu nie zgodzić się z decyzją zespołu. Nie sądzicie? Tylko podobnie jak Norris na Węgrzech rok temu, Oscar wiedział, że lepiej nie podburzać atmosfery w zespole, która i tak przez te zdarzenia zrobiła się, delikatnie rzecz ujmując, napięta.